Mieszkańcy Świdrów skarżą się na remont drogi, która biegnie przez ich miejscowość. Jest to droga wojewódzka nr 808, której remont rozpoczął się już w ubiegłym roku. Inwestorem jest Zarząd Dróg Wojewódzkich. Cała inwestycja to koszt 22 milionów złotych. Zdaniem mieszkańców są to zmarnowane pieniądze.
Przeżyłam tu już ponad 30 lat. Tyle smrodów nawąchałam z wysypiska i żeby na stare lata nie dostać chodnika, nawet takiej zwykłej, jeśli 3 razy na Świderskiej rozebrali chodnik, czy by nie mogli nam nawet tej starej kostki dać, żeby te dzieci mogli, żeby my mogli dojechać rowerem do miasta. Litości boskiej, jak można tak traktować ludzi?
Służby drogowe mieli takiego pana koordynatora, pana Kopcia z Sarnowa i powiedział, że ścieżka rowerowa i chodnik. I to publicznie powiedział, że będzie do samego Łukowa. No to więc my jesteśmy winni, czy oni po prostu nas oszukują? To jest bezsens, jaki można powiedzieć. Tylko pan koordynator, który był między Białą a Świdrami, twierdził, że ścieżka rowerowa, chodnik jest. No to więc niech on teraz przyjedzie i się wytłumaczy. Albo on, albo ktoś z Białej.
Bo myśmy jeździli tam do Białej. I nam powiedziano, że będzie ścieżka rowerowa i będzie chodnik. A tu na chodniku wyrastają słupy. Ludzie, to jest paranoja. Przejście na ostrym zakręcie, gdzie było 5 wypadków śmiertelnych, 2 dzieci zginęło małych i mało jeszcze, to ma być więcej tragedii i my mamy nie interweniować, my rodzice, którzy tu mieszkamy, my mamy nie interweniować? To woła o pomstę do Boga.
Moim zdaniem to chodnik powinien być przy płotach, iść tu powinien być trawnik od ulicy i w ogóle rowy powinny być kryte, a nie takie jak w tej chwili. I co z tego, w zimie będą zgarniać śnieg, ten śnieg wszystko nawalą na chodnik. I co, będą nas karać za to, że my nie zgarniemy?
Nie do przyjęcia dla nas mieszkańców i pani odprowadzenie wody tutaj z tego pasa drogowego. Dlatego, że proszę panią, dobrze byłoby, gdyby ktoś tutaj z państwa, bądź ewentualnie tutaj ci, którzy to projektowali, przyjechali tutaj do naszej miejscowości po tych ostatnich deszczach. Proszę panią, to wie pani, to była wielka sadzawka, jeśli mogę tak to określić. Wie pani, woda stała na jezdni, wie pani, rowy są już pozapychane, które mają dosłownie tydzień czasu. Są tutaj na przykład kolega ma 3 dni. Proszę panią, jest usytuowany pod zjazdem przepust, tam no nie wiem, o średnicy tam 40 centymetrów. Proszę panią, na chwilę obecną po tygodniu czasu jest on w dwóch części, że tak powiem, średnicy już zapchany, już, po dwóch deszczach. I teraz nasze pytanie, co będzie na wiosnę, co będzie jesienią tutaj?
W ogóle nie ma do samego Łukowa ścieżki rowerowej. Co najważniejsze, chcemy tego sportu, tego wszystkiego. No nie, nie ma w ogóle ścieżki rowerowej.
Ta cała inwestycja tego, wie pani, prawda, odcinku W808, tam od, że tak powiem, Matki Boskiej na ulicy Świderskiej do końca miejscowości, wie pani, Świdry, to jest, prawda, jedna inwestycja. I teraz my, jako tu, wie pani, mieszkańcy, mamy takie pytanie, dlaczego to jest tak, że na ulicy Świderskiej, proszę panią, jest po jednej stronie tej samej drogi chodnik, po drugiej stronie jezdni, wie pani, jest też chodnik i jest jeszcze ścieżka rowerowa. A w naszej, wie pani, miejscowości, gdzie jest, podkreślam, ta sama inwestycja, ta sama kategoria drogi, jest jeden chodnik, wie pani, i to zresztą jeszcze nie na całej długości.
I tak nasz o, machu, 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 machu A tu są cyrki. Za nasze pieniądze, przecież my na to płacimy. Co z nieba się nam tu nie leje. Nikt nie słucha. Żeby tu wiedział jakiś urzędnik z Unii, że tu takie robicie cyrki, to nie wiem, to trzeba by tu w Łukowie postawić jakiś areszt leśny, pozamykać to wszystko.
Mówi się o azylach. Przejścia dla pieszych, tam na łuku, że będzie wybudowany na środku azyl. Jest przejście dla pieszych. Wybudujemy na środku azyl. Jak ci mieszkańcy tej posesji i tamtej zjadą w lewo, jak na środku będzie azyl?
Nie zjadą w lewo, nie zjadą, proszę panią, w lewo. Także wie pani, tutaj w tym przypadku z mojej, wie pani, działki do Łukowa nie mógłbym po prostu jechać. Po prostu musiałbym jechać w tamtą stronę do Świdrów, zawracać gdzieś sobie, tak jest, i dopiero jechać do Łukowa.
U sąsiada? W porządku, w tej chwili mamy chodnik, ile jest tego chodnika, tyle jest, jezdnia jest taka, jaka jest. Tylko poczekajmy teraz do wyznaczenia znaków poziomych. Tak jak mówię, azyle na przejściach. Przecież ludzie nie będą mogli skręcać w posesję, bo jest azyl na środku wjazdu. Dwóch w tym momencie.
Z jednej strony. Z jednej strony tak. To prawda, patrząc chociażby nawet na sytuację tutaj.
Tak. Łuk drogowy. Przejście dla pieszych. Metr szerokości, trzeba zostawić ileś tego azylu. Nie wiem, ile tam w projekcie jest, bo nie widziałem tego. Trzeba zostawić. I teraz, tak jak mówię, pójdzie ruch cały na Lublin. Wyobrazi sobie pan wójt dzieci z klasy drugiej, trzeciej wracające ze szkoły, stojące na środku jezdni, na metrze szerokości, gdzie z dwóch stron się wymija dwa tiry, dwa samochody ciężarowe.
To tiry to jeszcze zwolnią, gorzej będzie osobowe samochody.
Jedna sprawa.
Moment.
Następne przejście dalej. Azyl będzie się kończył prawie na wjeździe znów do mieszkańca, który w lewo też, no co, żeby do posesji skręcić, będzie jechał prosto do sąsiada, zawracał i skręcał na swoją posesję.
Będzie nakaz skrętu w prawo.
Ile będą kosztowały te poprawki? Przecież ten człowiek, który to robił, powinien, projektował, przyjechać, zobaczyć.
Ja państwa rozumiem z tym, że tak jak mówię, wszystkie te uwagi, one powinny być znacznie, znacznie wcześniej.
Było do konsultacji, były problemy z wjazdami na posesję, bo były 5-metrowe i 3,5-metrowe bodajże zjazdy do posesji. Część mieszkańców zgłosiła swoje zastrzeżenia co do szerokości wjazdu, bo na wsi z ciągnikiem, ze sprzętem rolniczym 3-metrowym wjazdem nie da się wjechać na posesję, więc część mieszkańców zgłosiła swoje uwagi co do tego. Owszem, tym mieszkańcom zostały zmienione wjazdy, poszerzone na 4 metry, ale z 5-metrowych wjazdów, które są według mnie już takim optymalne, zostało 4-metrowe, też zostały zmienione. I teraz ja zapraszam tego pana, który projektował te wjazdy. Każdy z rolników mu użyczy ciągnika, dwie przyczepy w żniwa ze zbożem i niech spróbuje wjechać tym wjazdem.
A za rok będzie problem, bo trzeba będzie chodniki poprawiać. Wieś miała wgląd do projektu. Tylko z tego projektu, którą wieś dostała, została tylko jezdnia. Bo w projekcie, który ja widziałem, wycinek projektu, bo to dostawał gospodarz i tam 4-5 posesji w jedną, w drugą stronę. To w środku wsi było jezdnia, patrząc od Łukowa. Po prawej stronie droga dla rowerów, po lewej stronie był pas zieleni, chodnik i rów. Z tego została jezdnia.
Tutaj na łamach telewizji ten pan szef komisji, nie wiem, wie pani, tutaj nie znam jego nazwiska, oświadczył, że to takie newralgiczne przejście dla pieszych usytuowane tam na tym łuku drogi jest jednym z najbardziej bezpiecznych miejsc. To teraz my tutaj pytamy, czy ten człowiek stał w tym miejscu, proszę panią, i chciał przez to jezdnię przejść. Bo proszę panią, przechodząc, wie pani, na tym łuku drogi jako osoba piesza, proszę panią, jeśli patrzy, to wie pani, w kierunku sklepu, nie widzi kompletnie nic. Nic nie widzi. Czy nic nie jedzie, proszę panią. To jest bardzo niebezpieczne.
Projektant tu powinien być, tak projektować, przewidzieć sprawę. Papierek wszystkiego nie rozwiązuje. Trzeba być w terenie i rozmawiać z ludźmi, bo oni tu najlepiej znają sytuację, bo oni tu mieszkają. Mają dzieci, wnuczki, a później tragedia, a gdzie mieszkańcy? Czego nikt tego nie zgłaszał? Bo by może wojewoda przyjechał, inżynierowie, projektanci. Nie ma nikogo.
Adresatem wszystkich uwag jest Zarząd Dróg Wojewódzkich. Tutaj właśnie rozmawiamy, że uwagi różne były kierowane, odpowiedzi ze strony projektantów, którzy uczestniczyli w spotkaniach, były, że wszystko zostanie zaprojektowane. Proszę Państwa, odpowiedź jest prawdopodobnie prosta. To jest teoria, to nie jest coś, co jest pewne. Środki, jeśli chodzi o województwo, zostały przyznane i w ramach tych środków wykonawca ma zrobić przebudowę. I prawdopodobnie z racji tego, że koszty wykonania tych urządzeń, tej infrastruktury, która została w tej chwili wbudowana, już doszła do tych 20 milionów, po prostu na dalsze rozwiązania, które nawet zostały zaakceptowane, że będą wprowadzone, pieniędzy nie ma. I to jest najprawdopodobniej taka odpowiedź.
Panie wójcie, ja myślę, że pan widział się z przedstawicielami Zarządu Dróg Wojewódzkich, przekazywał im uwagi od mieszkańców. Jak oni odpowiadają, co mówią?
Tak jak powiedziałem, część uwag obiecują, że zostanie poprawiona. Jeśli chodzi o zjazd na drogę gminną, jeśli chodzi o doprojektowanie istniejących zjazdów, natomiast w pozostałych kwestiach mówią, że będzie to możliwe do zrobienia, ale po zakończeniu inwestycji jako odrębne zadanie. Będziemy występować do Zarządu Dróg Wojewódzkich z tymi uwagami. One zresztą zostały już spisane i zostały wysłane. No, Zarząd Dróg Wojewódzkich Teraz odwraca, jak to się mówi, całą sytuację i mówi, że nie było uwag, czy też były uwagi ograniczone, które zostały ujęte w przebudowanym projekcie, zgłaszane na etapie projektowania. W tej chwili nie mają możliwości zmiany, ponieważ środki zostały przyznane na taki projekt i jego finalne wykonanie w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego.
Bo jak nie ma ludzi ekonomistów, którzy sobie przeliczają, że brakuje im funduszy, no to byłoby nie zaczynać inwestycji. Powinni zamknąć tę budowę na takiej etapie, jaka jest teraz. Proszę bardzo.
I tu by było to dobre zamknięcie, ponieważ wybudują, dokończona zostanie obwodnica Łukowa, więc cały ruch na Lublin pójdzie tą drogą. Pójdzie tą drogą, bo będzie dobra droga, ładna droga, no jezdnia, chodzi mi o jezdnię. Zostawić to, co jest, zostawić te dziury, nikt nie będzie jechał, będzie bezpieczniej. Dla pieszych, dla mieszkańców. Taka jest prawda.
Lepiej jak była ta stara droga, nikt nie miał problemu, wjazd miał każdy wygodny, jak sobie wjechał, tak było dobrze. I mówię, że tu kostki brakuje dokończyć chodnik. Z tego, co ja słyszałam, inny projektant projektował z prawdziwych źródeł, na przykład na Cegielnianej ulicy, to tyle było przyznane kostki, że chcąc wykorzystać kostkę, trzeba było wyłożyć wszystkie posesje. No, a u nas inny projektant i nam tylko spieprzył. On pójdzie, kasy się nabierze, a my będziemy go kląć.
Być może zarząd województwa powie, jeśli mają być sytuacje konfliktowe na każdym miejscu, no to nie inwestujmy, bo zgodnie z sugestią mieszkańców lepiej nic nie robić, niż cokolwiek robić, co potem może rodzić konsekwencje. Zawsze jak coś się robi, to są osoby, które są zadowolone i są takie, które mogą być niezadowolone, no bo jakiś tam element, prawda, jest źle wykonany. Proszę Państwa, ja myślę, że budowa tej drogi idzie w trudach, będą niewątpliwie konieczne poprawki, bo jak zawsze życie pokazuje te niedociągnięcia, które nawet na stole projektowym nie da się przewidzieć, ale generalnie patrząc na to, co się dzieje, no droga powinna być bezpieczniejsza i dużo lepsza niż to, co było. Ja zgadzam się, też byłbym zwolennikiem tego, żeby po obydwu stronach drogi były chodniki, żeby ten chodnik ze ścieżką rowerową łączył się z miastem, wybiegał jeszcze hen poza Świdry w kierunku Szczygłów. Byłoby idealnie, ale wszyscy musimy sobie zdać sprawę z tego, że środki finansowe w Polsce są ograniczone i niestety nie możemy wszystkich inwestycji zrealizować na maksa, jak to się ładnie nazywa.
Zarząd Dróg Wojewódzkich nie chce komentować uwag mieszkańców do momentu zakończenia inwestycji. Inwestycja ta to przebudowa trasy Łuków-Kock, która jest realizowana już od kilku lat. W tym roku zostaną oddane kolejne remontowane odcinki od Łukowa do Świderek oraz od Serokomli do Wojcieszkowa. Prace na obu odcinkach zakończą się jesienią tego roku. Po zakończeniu tych prac na drodze wojewódzkiej od Kocka do Łukowa pozostanie do remontu 12-kilometrowy odcinek pomiędzy Wojcieszkowem a Świderkami.